There is a life I lead in this city.
Jestem sama z Newem w domu, moi rodzice wyjechali na wakacje i zdecydowałam, że zrobię sobie dzisiaj taki dzień dziecka i będę robiła rzeczy, które dają mi przyjemność. Przeczytałam gdzieś albo usłyszałam w podcaście, już teraz nie do końca pamiętam, że czas nam leci szybciej, kiedy stoimy w miejscu z rutyną, robimy w kółko to samo i przez to te dni lecą nam przez palce. I przez to, że jestem sama w domu już tydzień, wpadam w taką rutynę, czuję się tutaj dobrze, bezpiecznie, jest mi komfortowo, w ogóle lubię siedzieć tutaj u mnie w mieszkaniu, ale muszę wyjść spoza mojej strefy komfortu, szczególnie, że za 3 tygodnie wyjeżdżam na wymianę i jeszcze chcę wykorzystać to, że mam wakacje i to, że jestem w Gdańsku, dlatego spędzę dzisiaj ten dzień tak cool, fajnie i w ogóle. I przyszedł do mnie ten pomysł wczoraj wieczorem, kiedy pisałam w moim journalu i zrobiłam sobie taką o tutaj listę Things I Love. I mamy tutaj m.in. wczesne poranki, pilates, pole dance, Włochy, Nemo, podróże, dobre jedzenie, spotykanie się ze znajomymi, plaża, muzyka, czytanie książek, chodzenie do biblioteki i self-care. Więc możemy uznać, że to jest mój plan na dzisiaj i będę robiła te rzeczy, które lubię robić. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. Chcę Wam pokazać realistycznie, jak sobie radzę sama w domu, jak spędzam czas sama, ale też z przyjaciółmi. Także jeżeli też czujecie, że stoicie w miejscu i czas leci Wam szybko, to zapraszam do oglądania, bo może znajdziecie kilka fajnych pomysłów, co możecie porobić, jak wyjść z tej strefy komfortu, jak się rozwijać poprzez takie małe kroczki, bo to jest bardzo fajne, czuję, że tego potrzebuję. Także co, zapraszam do oglądania. Intencje na ten dzień ustawione, kawka wypita, więc zrobimy sobie slow morning, dobry poranek, żeby mieć dobry humor na cały dzień. Jak nie jestem królową skincare, tak bardzo lubię urozmaicać moje poranki poprzez pielęgnację, gdzie naprawdę używam tylko 3 podstawowych produktów, bo nie zawsze więcej znaczy lepiej, szczególnie jeżeli nie macie większych problemów z cerą. Taka podstawowa pielęgnacja zrobi Wam dobrze dla duszy, dla ciała. Nie must have to klasycznie nawilżająca emulsja do mycia. Używam jej 2 razy dziennie. No i SPF, bo wszyscy wiemy, jak SPF jest ważny. I od jakiegoś czasu używam takiego serum z Health Labs Care. Czas się ogarnąć, robię makijaż, chociaż ostatnio muszę Wam się pochwalić, zaakceptowałam siebie bez makijażu, bo miałam znowu taki etap, gdzie nie potrafiłam wyjść z domu bez makijażu i czułam się bardzo źle ze sobą, ale teraz naprawdę czuję się dosyć komfortowo, szczególnie, że taki live update, poszłam na moją pierwszą laminację brwi. Widzę ogromną różnicę, są takie zadbane i w ogóle bardzo łatwo mi się je teraz układa. Nie wiem, czemu zrobiłam to tak późno. Zrobię sobie taki zwykły daily makijaż, because I'm a girl, I love girl things. To po tej kawie mam trochę za dużo energii, ale it's all about little things. Jeżeli lubicie coś robić, to róbcie to, bo wy musicie być szczęśliwsi sami ze sobą i fajnie jest po prostu o siebie dbać.
Ale naprawdę, jak bałam się tej laminacji i myślałam, że wyjdę, wiecie, z takimi czarnymi krzakami, dodało to jakieś takie plus 100 do mojej pewności siebie. Więc to nie była taka większa zmiana, ale czułam, że zrobiłam coś dla siebie, coś miłego. Wyszłam spoza swojej strefy komfortu, bo dużo osób mi mówiło, żebym tego nie robiła, a ja się czuję o wiele lepiej. Mamy już połowę sierpnia i jak mówiłam, ja za 3 tygodnie wylatuję na wymianę. Nie mówię o tym tutaj za dużo, bo nie dochodzi to po prostu do mnie, że ja wyjeżdżam. Mam już kupione loty, ogarnięte mieszkanie, ale cały czas nie czuję tego, że ja się wyprowadzam na pół roku. Nigdy się nie przeprowadzałam, to będzie moja pierwsza wyprowadzka z domu rodzinnego. To będzie pół roku i na pewno nagram o tym osobny film. Wyjeżdżam do Włoch. Było takie moje wielkie marzenie, żeby się przeprowadzić za granicę. I nie wiem, mam po prostu takie wrażenie, że wszystkie moje manifestacje się spełniają w tym momencie. Dajcie znać, czy chcecie taki studencki content z Włoch. Mam po prostu teraz ochotę wam powiedzieć o wszystkim, ale to dopiero początek filmu, jeszcze cały dzień przed nami. Zastanawiam się, co ubrać, ale myślę, że pójdę w klasyk, jak zawsze, bo teraz w sumie w dresach, mam jakiś cute top. Nie chcę mi się ubierać w spódniczki, bo będę cały dzień chodziła. Mamy taki Chandler z Przyjaciół vibe, lata 90. i w ogóle. Ja kocham basic i do tego ubiorę jeszcze taki zegarek. Patrzcie, moja mama dała mi taki zegarek vintage'owy. Ona go nosiła, kiedy była w moim wieku, więc jestem mega wdzięczna, że go zostawiła. Slay! Jest fajnie, jest cool. Slay! Spodnie są Sinsaya. Nie wiedziałam, że Sinsay ma takie fajne jeansy w ogóle. T-shirt jest z Tommy'ego Hilfigera. Fun fact, dostałam tą koszulkę po młodszym bracie. I jeszcze z takich update'ów pokojowych zaczęłam sobie naklejać takie cytaty na lustro, żeby codziennie się budząc widzieć taki fajny cytat. Only you have the power to create the life of your dreams, so keep going. I z takim nastawieniem idziemy robić śniadanie. Witamy w naszej kuchni. Co dzisiaj będziemy na śniadanie robić? Dzisiaj mamy 2020 vibe, ponieważ 2 dni temu upiekłam chlebek bananowy i zostało mi jeszcze 2 kawałki, także myślę, że sobie zrobię to na śniadanie. Wyszedł przepyszny, zrobiłam go z czekoladą. Kocham piec ciasta. Uwielbiam być sama w domu. Mogę sobie jeść na podłodze, nikt mi nie zabroni. Gorgeous, gorgeous girls, it's day breakfast. Mniam. Przepis na najlepszy chlebek bananowy znajdziecie na moim Instagramie. To jest taki wypiek, który zawsze wychodzi. Chcę pójść do biblioteki, oddać książkę i może usiąść w parku, żeby zrobić journaling, poczytać i tak dalej. Ale mam rozładowany telefon, więc muszę chwilę poczekać, aż się naładuje. Ale żeby nie tracić czasu, ogarnę tutaj mieszkanie, bo tego się nauczyłam w tym tygodniu, kiedy mieszkam sama, że lubię, kiedy w moim otoczeniu jest porządek. Czuję się wtedy o wiele lepiej. Przy dobrej muzyczce 15-20 minut sprzątania, a jak wrócę z mojego spacerku po całym dniu chodzenia i będę widzieć, jak to jest bardzo nieogarnięte, to nie będzie mi się chciało sprzątać. A teraz póki mam energię, to wykorzystam.
Skończyłam ostatnio czytać dwie książki, Zaopiekuj się mną i Lights Up. To jest polska autorka i bardzo mi się podobała ta książka. Jest ona typu Young Adults, dlatego polecałabym ją starszej widowni, jakoś tak 16+, ale naprawdę była bardzo wciągająca i szybko mi się ją czytało. Jednak bardzo pozytywne wrażenie zrobiła na mnie Lights Up. Totalnie się nie spodziewałam, że to będzie aż tak dobre. Ja bardzo lubię połączenie takich kryminałów z romansidłami. Przypominało mi to książkę Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Nie spodziewałam się takiego obrotu spraw. Ja jestem generalnie zachwycona tą autorką, także jeżeli lubicie też takie zagadkowe książki, no to tą bardzo polecam. Ja ją akurat wypożyczałam z biblioteki i to był taki impuls, że ją wzięłam, bo gdzieś mi się przewinęła na Goodreads i teraz na mojej liście jest trzecia część Grzeczna dziewczynka musi zginąć. Tyle o książkach, nie spodziewałam się, że aż tak się w to wkręcę. Sprawia mi to wielką przyjemność. Ja kocham romantyzować moje życie, dlatego biorę kocyk, zrobię sobie jakiś piknik, usiądę w parku, pójdę do biblioteki, biorę mój dziennik, coś do poczytania. Kocham ładnie pachnieć, nieważne jak to zabrzmiało. To jest moja ulubiona mgiełka z Victoria's Secret. I feel good, mam dużo energii, dobra muzyka, posprzątany pokój. Another day, another slay. I could do this every day. Idziemy. Najlepsze uczucie, kiedy wchodzicie spontanicznie do lumpeksu i kupujecie tam rzeczy. Było dzisiaj minus 50% w jakimś lumpeksie, obok którego przechodziłam i kupiłam dwie rzeczy.
You made up won't make you any cooler than you are, but when you're with me and you're half asleep, and I can count each freckle and see all your beauty that you hide. This ain't usually how you're like.
Naprawdę czuję się, jakbym miała dzień dziecka. Zrobiłam sobie teraz piknik w parku. Jak powiedziałam, weszłam do lumpeksu, kupiłam dwie rzeczy i zapłaciłam 12 zł za dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest taki zwykły top z długim rękawem. On jest trochę crop i jest prążkowany. A drugą rzeczą, ja teraz mam fazę na body. Znalazłam takie idealne body w rozmiarze S z Primarka. Jakby kocham, potrzebowałam tego i szukałam tego już jakiś czas, więc jestem mega zadowolona. Szczególnie, że miałam kryzys lumpeksowy i nic nie mogłam znaleźć. A tak spontanicznie sobie weszłam i znalazłam dwie rzeczy. I teraz będę sobie siedzieć w parku, bo jest ładna pogoda, jest dosyć ciepło, ale nie pada deszcz, a rano padał deszcz, była burza. Mam teraz cel, żeby przeczytać jedną samorozwojową książkę. Są to Atomowe Nawyki, bardzo popularna książka. Już ją zaczęłam, zaznaczyłam sobie nawet takie ważne cytaty, które mną poruszyły i w ogóle. Na razie jestem bardzo pozytywnie nastawiona. Bardzo potrzebowałam tak usiąść w parku, po prostu. Małe rzeczy, kochani, małe rzeczy.
Jak nie przepadam za książkami samorozwojowymi, tak ta jest naprawdę bardzo fajna, bardzo przejrzyście się ją czyta. A jeżeli chodzi o dalsze plany, to jedną z rzeczy, które ja uwielbiam robić, jest spotykanie się z moimi przyjaciółmi. Ja bardzo cenię sobie przyjaźnie i chociaż nie mam za dużo przyjaciół, tak mam taką garstkę osób, przy których czuję się komfortowo. Dzisiaj idę z moją przyjaciółką na jedzonko, także połączymy dwie przyjemności w jednym. Bardzo się cieszę, bo będę miała taki balans w dzisiejszym dniu, że tutaj spędzam czas sama, tutaj z przyjaciółmi. Cały czas się tego uczę, mam zarówno lepsze, jak i gorsze dni, ale wszystko wydaje mi się idzie na prostą. I w ogóle fajnie, jak czytam o nawykach, przypominam sobie o piciu wody, bo to jest nawyk, z którym mam ogromny problem. Kasia is here! Dzień dobry! Idziemy na obiadek do manekina, na naleśniory. Carbonara naleśnikowa, slay.
I like the outfit you were wearing on Tuesday. I don't know why I cannot tell you in a cool way. I'm in my head a lot, in my thoughts. Baby, I know how.
Gdybym miała wam powiedzieć definicję mojego idealnego dnia, pokazałabym wam ten dzień. Nie dość, że robię rzeczy, które lubię robić, jest bardzo ciepło, mamy taki wakacyjny dzień, to przyszedł kurier i w końcu przyniósł moje dziecko. I nie, nie mam tu na myśli Lema. A mianowicie wreszcie mogę wam pokazać mój nowy self-care planner. Na ten rok szkolny, akademicki lub w ogóle 2024 przygotowaliśmy z Lady Planner My Self Love Planner. Jest on dosyć podobny do self-care plannera, który był poprzednio, jednak różni się on takimi małymi szczegółami, które zaraz wam pokażę. Jestem na maksa wdzięczna, że to już jest kolejna edycja mojego planera. Gdybyście 4 lata temu powiedzielibyście Patrycji, że wyda swój planer, ona by was wyśmiała, bo w ogóle w siebie nie wierzyła. A jak widzicie, kocham planowanie, organizację i zawsze chciałam wydać mój kalendarz, a teraz trzymam go w moich rękach. I pomimo tego, że to już jest kolejna edycja, ja cały czas nie wierzę, że jest to mój planer, że tu jest moje imię i nazwisko i cały czas z niego korzystam, bo faktycznie jest on idealny pod każdym względem. I to jest taki planer, którego ja zawsze szukałam. Mamy tu rozkładówki tygodniowe, jak i miesięczne. Jak już mówiłam, możecie sobie też wybrać opcję studencką lub szkolną, gdzie na samym końcu planera macie bieżące zaliczenia, końcowe zaliczenia, plan zajęć, oceny, nieobecności. Jest bardzo dużo miejsca na notatki. Wprowadziłam też priorytety i bucket list na dany miesiąc. Dopiero co przyszedł i chwilę już go przeglądałam i nie mogę się doczekać, żeby zabrać go ze sobą do Włoch. Mamy oczywiście kopertę z przodu i z tyłu. Są też nowe naklejki, ja kocham naklejki. I są dostępne dwie wersje kolorystyczne, jest różowa i niebieska, więc jeżeli chcielibyście zakupić taki planer, byłoby mi bardzo miło. Wszystkie linki zostawię wam w opisie, ale naprawdę wraz z Lady Planner włożyliśmy naprawdę wiele starań, żeby ten planer był zrobiony dobry jakościowo, zarówno w środku, jak i na zewnątrz. Ja mój poprzedni cały czas używam.
Uwielbiam i może to brzmi stereotypowo, tak typowo, jestem przeogromnie wdzięczna, że mam taką możliwość, żeby spełniać marzenia w młodszej wersji siebie. I jak patrzę na te planery, to po prostu jestem z siebie dumna i myślę, że kiedyś bym w ogóle tego nie powiedziała, także nie bójcie się próbować wychodzić ze swojej strefy komfortu i spełniać swoich marzeń, bo są one do spełnienia. I jeżeli włożycie trochę starań i nie będziecie się poddawać, to naprawdę jesteście w stanie osiągnąć wszystko. Brzmi jak coach motywacyjny, ale jest ponad 30 stopni, więc też już mogę nie mówić z sensem. Ja spędziłam cudownie dzień, wróciłam z naleśniczków, zrobiliśmy sobie super spacerek z Kasią i jestem już całkiem zmęczona, nie mówię, że nie. Często też dostaję pytania, czy nie nudzi mi się Gdańsk, że cały czas romantyzuję to swoje miasto i tak dalej, ale powiem wam, że kiedy wymyślam jakiś nowy pomysł na filmik, to też zaczynam patrzeć na to miasto, w ogóle na Trójmiasto, Gdynia, Sopot z innej perspektywy i za każdym razem odkrywam coś fajnego i lubię się bawić w takiego turysta, cały czas odwiedzać nowe miejscówki. Przez to, że lubię podróżować, często mówię I wish I was there, ktoś tu jest na Bali, ktoś tu jest w Stanach, ale ja im zazdroszczę, ale wtedy muszę się tak lekko puknąć. Patrycja, to jest do spełnienia, ale też pamiętaj, że niektórzy nie mieszkają w Gdańsku, nie mają takiej możliwości i ich celem jest w ogóle to, żeby przyjechać do Gdańska, więc chcę doceniać to, co mam. Jestem ciekawa, czy jak wyjadę na wymianę, to faktycznie się stęsknię za Gdańskiem. Jestem naprawdę podekscytowana, ale na ten moment jeszcze doceniam to, że jestem tutaj, że mogę spędzać sobie czas w domku z rodzinką, w szczególności, że długo siebie ograniczałam, jeżeli chodzi o recovery, że siedziałam w domu, nie wychodziłam do ludzi i teraz staram się to odbudować. Jeżeli chodzi o recovery, to wydaje mi się, że jest całkiem dobrze. Są wzloty, są upadki. Często też dostaję negatywne komentarze, jeżeli o to chodzi, więc nie wiem, na ile mogę o tym mówić, bo nie wiem, jak to się przyjmie, więc może niedługo nagram taki dłuższy filmik o tym. Także jeżeli dobrnąłeś do tego momentu, bardzo Ci dziękuję, że jesteś, bo nie byłabym w tym miejscu, gdyby nie Ty. Bardzo, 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 bardzo Ci dziękuję i przesyłam mnóstwo buziaczków. Może to brzmi za bardzo słodko, ale nie umiem wyrazić tego, jak bardzo zmieniliście moje życie na lepsze. Teraz czuję, jak jestem zmęczona, więc już będę kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku i jeżeli czujecie, że stoicie w miejscu, warto poświęcić taki dzień na robienie rzeczy, które lubicie robić. Ja bym tutaj mogła jeszcze dodać na przykład robienie jakichś kreatywnych rzeczy, jakieś rysowanie, malowanie albo pieczenie ciast, więc może jeszcze wieczorkiem do tego usiądę, jeżeli będę miała siły, bo jest naprawdę ciepło i jedyne, o czym marzę, to przebrać się i położyć się z serialem i nic nie robić, dosłownie, bo to też jest coś, co lubię robić. Zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama i TikToka po więcej motywacji i inspiracji. Możecie zostawić też subskrypcję i łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia i cześć!